Grzegorz Kochański, witam gorąco i serdecznie pozdrawiam w kolejnym odcinku programu Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś będziemy Was pobudzać informacjami dotyczącymi grantów, regrantingu, działalności lokalnej, aktywności. Pamiętam, że kiedyś robiąc sondę na terenie miasta, pytając o budżet obywatelski, jeden z mieszkańców odpowiedział, że nie interesuje go polityka, <laughs> ale to wszystko jest ważne dla lokalnej społeczności nie tylko. Dziś porozmawiam sobie na te tematy z zaproszonymi do nas gośćmi. Sylwia Ossowska, kierownik referatu współpracy z organizacjami pozarządowymi.
Dzień dobry.
Ewa Czeplina, lokalna grupa działania Chata Kociewia.
Dzień dobry.
Oraz Marcin Karwowski, prezes Stowarzyszenia Pozytywni.
Dzień dobry.
Bądźcie z nami przez najbliższą godzinę. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie, premierowo na antenie Radia Starogard w każdy piątek. Audycja powstaje wspólnie z Urzędem Miasta i pozdrawiam jak zwykle panią Magdę Dalecką. Budżet obywatelski. Czy to działanie jako pierwsze wprowadził nasz prezydent, czy budżet obywatelski funkcjonował już wcześniej? Sylwia Ossowska.
Budżet obywatelski w Polsce funkcjonował, zanim wprowadziło go miasto Starogard, natomiast budżet obywatelski w Starogardzie wprowadził obecny prezydent i w tym roku mamy już ósmą edycję budżetu obywatelskiego.
Po co ten budżet został wprowadzony? Jakie to daje możliwości dla mieszkańców i dla miasta?
Przede wszystkim pobudzenie mieszkańców, zaktywizowanie ich do tego, aby współuczestniczyli w decydowaniu o tym, na co pieniądze miasta są wydatkowane. Najważniejszym zadaniem jest zwrócenie uwagi mieszkańców na temat swojego własnego otoczenia, sprawienie, aby to oni decydowali o tym, co wokół nich się dzieje, ale także wskazanie takich miejsc, które są może dla urzędnika niezauważalne. Czasami jest tak, że urzędnik ma swoje pojęcie o tym, co mieszkańcowi jest potrzebne, mieszkaniec potrzebuje czegoś zupełnie innego. I to jest zadanie budżetu obywatelskiego, wskazać to, czego naprawdę mieszkańcy potrzebują.
Przypomnijmy o kwotach, które corocznie pojawiają się w budżecie.
Budżet obywatelski każdego roku to kwota dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych i średnio z tej kwoty realizowane są cztery, czasami pięć projektów inwestycyjnych. Przez te wszystkie lata przewijały się różne pomysły mieszkańców. Były czasami projekty społeczne, czasami te projekty także były realizowane. W zdecydowanej większości są to projekty inwestycyjne i na taki jeden projekt przeznaczamy kwotę dwieście trzydzieści tysięcy złotych.
Czyli tak licząc ogólnie około trzydziestu projektów w tym czasie udało się zrealizować.
To prawda, około trzydziestu zostało zrealizowanych, zwycięskich projektów mamy prawie czterdzieści.
Część z nich jest w realizacji. Tutaj pandemia pokrzyżowała plany i nie wszystkie udało się zrealizować w odpowiednim terminie, ale każdy zwycięski projekt będzie realizowany, przynajmniej projekt inwestycyjny.
Zmienia się też coś w budżecie, bo w zeszłym roku było tak, że na przykład szkoły wnioskowały o pewne projekty i nagle rodzice, dzieci, no, w grupie siła i to zaważyło o, o tym, że zwyciężyły dane projekty. Co się zmieniło w tym roku?
To prawda. Zmienia się niewiele, ale tak naprawdę zmienia się wiele. W ubiegłym roku w budżecie obywatelskim nie było żadnych ograniczeń. Każda instytucja mogła złożyć wniosek, każdy mieszkaniec mógł taki wniosek złożyć. Tegoroczny budżet obywatelski także daje taką możliwość. Jednak ograniczenie w nim zawarte jest takie, że tylko jeden projekt realizowany przez jednostkę miejską będzie zwycięski w ramach tego budżetu. Myślę, że miasto może się uderzyć w pierś. Ubiegłoroczny budżet został zdominowany przez nasze miejskie jednostki. Nie do końca jest to to działanie, o które w budżecie obywatelskim chodzi. Tu chodzi o aktywność mieszkańców, o to, żeby tej aktywności nie, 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 wzbu- nie zburzyć, nie zniechęcić mieszkańców do, do wnioskowania w ramach budżetu. W ubiegłym roku troszkę tak się zadziało, dlatego w tym roku tylko jeden projekt jednostki miejskiej zostanie zrealizowany. Cała reszta kwoty przeznaczonej na budżet obywatelski jest tylko i wyłącznie do dyspozycji mieszkańców.
Gdzie mieszkańcy mogą znaleźć więcej informacji?
Wszystkie informacje na temat budżetu znajdują się na naszej stronie internetowej. Serdecznie zachęcamy do przeglądania tej strony. Tam jest regulamin, tam są wnioski, które po wypełnieniu można złożyć. Można złożyć taki wniosek online. Ja także serdecznie zachęcam do kontaktu ze mną. Jestem taką osobą bezpośrednio odpowiedzialną za budżet obywatelski w mieście.
Bardzo dziękuję. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Za chwilę powiemy Wam o tym, czym się zajmuje Chata Kociewia, czym są granty i też pewne działania społeczne oraz akumulator. Zostańcie z nami. W każdy piątek premierowo na naszej antenie, w powtórkach w ciągu weekendu możecie posłuchać programu Porozmawiajmy o Starogardzie. Jak dobrze sobie liczę, no to mamy już na liczniku siedemdziesiątą piątą audycję. Dziś mówimy o aktywności lokalnej. Teraz ze mną prezes Chaty Kociewia, Ewa Czeplina. Cześć.
Cześć.
Bardzo dużo robicie od wielu lat, wspomagając te mniejsze społeczności, które chcą robić coś dla innych. Czy dobrze opisałem działanie chaty?
Bardzo dobrze. Z tym, że nasze stowarzyszenie jest takie specyficzne. Zostaliśmy powołani po to, żeby rozwijać obszary wiejskie i na terenie miasta y, przez wiele lat po prostu nie mogliśmy działać, tak?
To nam umożliwiły nasze właśnie programy regrantingowe, takie jak nowy akumulator społeczny czy Działaj Lokalnie.
Czym są te regrantingi?
Regranting jest formą wspierania aktywności mieszkańców, polegającą na tym, że jedna z większych organizacji pozyskuje środki, które potem redystrybuuje również w formie konkursu niżej.
Ja już to sobie wydedukowałem wcześniej, ale chciałem po prostu cię <laughs> sprawdzić. Mamy, mamy akumulator społeczny i tak.
Zdałam?
Mamy też Działaj Lokalnie. O czym powiemy?
Może najpierw o akumulatorze.
Kolejna edycja za nami.
Kolejna edycja za nami. Fundusz Nowy Akumulator Społeczny to jest takie dziesięcioletnie partnerstwo organizacji z całego Pomorza, które każda z nich ma w, w swoim powiecie właśnie prowadzi konkursy regrantingowe. Akumulator jest przeznaczony na wzbudzanie społecznej aktywności wśród mieszkańców i tam dofinansowujemy albo grupy nieformalne, które pierwszy raz chcą coś zrobić wspólnie, albo młode organizacje pozarządowe. W tegorocznej edycji zostało złożonych piętnaście wniosków, trzynaście było przekazanych do dalszej oceny. No, tylko sześć udało nam się dofinansować, z tego dwie grupy z miasta Starogard Gdański.
No właśnie, czy te osoby, które, którym się nie udało, czy one wycofują się z dalszej walki o pozyskiwanie środków, czy też jest, no, służycie pomocą i potem przekazujecie do innych projektów ich zapał?
W tym roku um, zrobiliśmy tak, że um, później uruchomiliśmy konkurs na Działaj Lokalnie, więc te, ci, którym się nie udało pozyskać środków w akumulatorze, mogli złożyć ten sam wniosek, podobny, po poprawce, po uwzględnieniu ocen komisji oceniającej do Działaj Lokalnie.
No ja przyznam, że sporo pracy wymaga pospinanie tego wszystkiego, posprawdzanie tych wszystkich wniosków, bo to nie jest tak, że ktoś coś napisze i o dobra, dalej, klepnięte. No nie, tutaj dużo osób jest zaangażowanych. Powiesz, jak wygląda od drugiej strony praca waszej komisji?
Praca komisji to jedno, ale jest też praca naszych, nasz, mojego zespołu, tak? To jest praca Asi Aszek, która jest koordynatorką obu programów i to ona przygotowuje regulaminy, konkursy, prowadzi działania animacyjne w terenie, a potem do komisji konkursowej zapraszamy na przykład przedstawicieli też naszych sponsorów, czy instytucji, które z nami współtworzą ten program. Dobrą praktyką zarówno w akumulatorze, jak i w Działaj Lokalnie jest to, że zapraszamy do komisji też członków sąsiednich takich organizacji grantowych.
Powiedz mi, jakie projekty udało się dofinansować na przykład z akumulatora albo Działaj Lokalnie?
Z akumulatora, tak jak wspomniałam wcześniej, z miasta dofinansowanie otrzymały dwie organizacje. Jedna z nich to jest ekipa Pełnego Koszyka, która od wybuchu wojny wspiera naszych gości z Ukrainy.
A druga to Stowarzyszenie Start On z turniejem Bocci. I Start On jest w tym roku naszym bohaterem, <laughs> ponieważ udało im się uzyskać dofinansowanie zarówno z, z akumulatora społecznego, jak i z Działaj Lokalnie. Z samego miasta Starogard również dotrzym-, otrzymały z Działaj Lokalnie dofinansowanie Stowarzyszenie Pozytywni, siedzące obok Marcin Karwowski na szkołę, Młodzieżową Szkołę Rozwoju oraz Stowarzyszenie Rekord prowadzące działania w Środowiskowym Domu Samopomocy. Są to różne projekty. W tym roku mieliśmy um, ścieżki w obu programach dotyczące integracji z Ukrainą i te projekty, które włączają osoby z Ukrainy uciekające przed wojną, dostawały dodatkowe punkty, więc takich integrujących projektów jest dużo. A oprócz tego od dru- drugi rok z rzędu prowadzimy ścieżkę Działaj, Dbaj o środowisko z Polfarmą i e, również w tym roku dwa projekty takie proekologiczne udało nam się dofinansować.
Po więcej informacji zapraszamy Was do Chaty Kociewia w Nowej Wsi Rzecznej. To była Ewa Czeplina, dziękuję bardzo.
Dzięki.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Bardzo się cieszę, że jesteście razem z nami. Kasa, kasa, kasa. Doskonale wiemy, że to kręci światem. I nie tylko w reklamach banków czy różnych gier hazardowych. Są też pieniądze takie, które są pewniejsze. To znaczy trzeba się postarać, aby je dostać. To są pewnego rodzaju granty. Pieniądze, które możemy wykorzystać, aby pomóc innym albo aktywizować innych. Granty i do tego dodajemy sobie słowo regranting. To wszystko wyjaśni nam Marcin Karwowski.
Razem z miastem Starogard od kilku lat prowadzimy taki konkurs Pozytywne Wsparcie, który jest takim swoistym regrantingiem, czyli kasę, którą otrzymujemy od miasta, rozdajemy na mniejsze inicjatywy. To pozwala nam po pierwsze wspierać grupy nieformalne, po drugie mniejsze jakieś organizacje, też takie bardzo początkujące. To też jakby daje nam taką możliwość, że możemy zanimować pewne działania, chociaż przyznam, że już po, po kilku edycjach, bo jesteśmy w tej chwili w czwartej edycji Pozytywnego Wsparcia, tak naprawdę projekty animują się same, a my tylko wyłapujemy co ciekawsze pomysły.
Marcinie, też możesz pochwalić się, na jakie projekty składałeś wnioski jako stowarzyszenie?
Fundusze na regranting otrzymaliśmy w ramach konkursu miejskiego, ale Stowarzyszenie Pozytywni składa też wnioski w ramach funduszy Nowy Akumulator Społeczny, Działaj Lokalnie, funduszy wojewódzkich z Urzędu Marszałkowskiego, Urzędu Wojewódzkiego. Także pozyskujemy kasy z bardzo różnych źródeł, aby mieć po prostu jej więcej na, na, na wspieranie społeczeństwa.
Jak docieracie do zainteresowanych, w jaki sposób?
W ramach regrantingu staramy się docierać bardzo różnymi kanałami. Dużo robi w tej chwili roboty Facebook i media społecznościowe, ale też klasyczny mailing, ponieważ no, tak jak ludzie w społeczeństwie, takie organizacje polegają na bardzo różnych mediach. Część projektów jest jak najbardziej zanimowana, czyli kiedy w ciągu roku pojawia się grupa, która robi fajne rzeczy, to staramy się o niej pamiętać i w okresie naboru przypomnieć i powiedzieć: chodźcie, pomożemy wam, napiszcie grant i uzyskajcie dofinansowanie, zróbcie coś więcej i bardziej.
Powiedz mi jeszcze, jak wygląda skala zjawiska, jakie kwoty są w zasięgu, kto się zgłasza po nie?
Okej, w trzech zamkniętych edycjach dofinansowaliśmy pięćdziesiąt jeden projektów, co też jest bardzo charakterystyczne dla regrantingu, że praktycznie tyle, ile wkładamy, czyli tyle kasy, ile rozdajemy organizacjom, w tych trzech edycjach było to siedemdziesiąt tysięcy, to jakby w drugą stronę organizacje też to dokładają, a dokładają nawet więcej, w tych trzech edycjach było to ponad sto tysięcy, a do tego ponad tysiąc czterysta godzin wolontariatu, więc naprawdę to, to mega liczby, które, które jakby społeczność daje społeczności poniekąd. Na co składają? Na bardzo różne rzeczy, od tańca i działań teatralnych, przez działania typowo edukacyjne, rozwojowe, a kończywszy na jakichś mini publikacjach czy wyjazdach integracyjnych.
Bardzo dziękuję, to jeszcze nie koniec naszego programu. Nie odchodźcie daleko. Porozmawiajmy o Starogardzie. Witajcie ponownie. Dziś rozmawiamy sobie na temat aktywności lokalnej. Są osoby, które, jak to można powiedzieć, zjadły na tym zęby. Jak ważne są narzędzia dla budowania społeczeństwa obywatelskiego? Po co w ogóle to robimy? Sylwia Ossowska.
Powiem tak, są one niezwykle ważne, aby zaktywizować całą lokalną społeczność do działań społecznych. Te narzędzia, którymi dysponuje samorząd, oprócz tych, które zostały tutaj już wymienione, to jeszcze cały szereg innych działań, to także inicjatywa lokalna, która jest skierowana bezpośrednio do mieszkańców, bo wszystkie te narzędzia, o których powiedzieliśmy przed chwileczką, są skierowane do organizacji pozarządowych w zdecydowanej większości. Natomiast jest taki mechanizm jak inicjatywa lokalna i tutaj każdy mieszkaniec może, może zwrócić się do samorządu z wnioskiem o dofinansowanie jego pomysłu na działanie w swoim otoczeniu, w swojej lokalnej społeczności. I tak jak na przykład regranting ma jakby ograniczenia czasowe, on z reguły w pewnym momencie się kończy, tak inicjatywa lokalna trwa nieustannie przez cały rok. Więc jakby te mechanizmy, którymi dysponuje samorząd, są podobne do tych, którymi dysponuje organizacja zajmująca się regrantingiem, być może tylko troszeczkę na, na większą skalę. Ważne, aby mieszkańcy o tym wszystkim wiedzieli, dlatego też niezwykle ważne jest mówienie o tym Także w radio.
Czy ten trend oparty na współpracy samorządu, organizacji, mieszkańców sprawdza się w przypadku naszego miasta?
Oczywiście, że się sprawdza. Tutaj przykładem jest chociażby budżet obywatelski, no i wszystko to, o czym do tej pory powiedzieliśmy. Aktywność mieszkańców jest zwielokrotniona w stosunku do tego, jakie mechanizmy, jakie narzędzia udostępnia i samorząd, i współpracujące w tym zakresie organizacje pozarządowe. Więc im więcej konkursów, im więcej naborów, im więcej informacji o tym, tym aktywniejsi, aktywniejsi są mieszkańcy.
No, załóżmy, zainteresowała mnie nasza rozmowa, a teraz mówię jako słuchacz, chciałbym założyć takie stowarzyszenie albo organizację. Od czego najlepiej zacząć? Ewa Czeplina.
Najlepiej zacząć od wizyty w Centrum Organizacji Pozarządowych, gdzie z doradcami, doradczyniami można przedyskutować swój pomysł i uzyskać wsparcie w zakresie wyboru formy prowadzenia organizacji przyszłej, ale też poszukania źródeł finansowania na działania.
A powiedz mi, jeśli chodzi o kwestię takiej średniej półki, akumulator Działaj Lokalnie to są kwoty rzędu sześciu tysięcy złotych na dany projekt i oczywiście nie każdy, kto wnioskuje, otrzyma te pieniądze.
Mhm.
A czy są jakieś wyższe granty do zdobycia?
Tak, to znaczy moja organizacja prowadzi też konkurs w ramach programu Rozwoju Obszarów Wiejskich i tam mamy konkurs już na takie duże pieniądze, pięćdziesiąt tysięcy. Z tym, że tak jak mówiłam na początku audycji, to niestety jest przeznaczone, niestety, stety, tylko dla organizacji spoza miasta, tak? Takie mamy wykluczenie.
Tak, jak najbardziej, bo ja jestem bardzo zadowolony, że o tym mówisz, bo Starogard to nie tylko miasto Starogard, ale to również praca i podejście fantastycznych ludzi, którzy tworzą również nasz powiat, chociażby.
Tak, i e, bardzo się cieszę, że są to, są, są właśnie w powiecie, w regionie e, bardzo aktywni ludzie. Zawsze kiedy kończymy nabór do Działaj Lokalnie i jest jak zawsze więcej chętnych niż pieniędzy, to jest taki dla nas motywator do tego, aby poszukać i znaleźć jeszcze więcej środków na kolejny konkurs, żeby te fajne inicjatywy, żebyśmy nie musieli ich odrzucać z powodu braku pieniędzy.
Czym jest Centrum Organizacji Pozarządowych? To pytanie kierujemy do Marcina Karwowskiego.
Centrum Organizacji Pozarządowych jest takim miejscem, które wspiera, animuje i rozwija organizacje pozarządowe. Mamy tam kilka rodzajów działań. Pierwszym takim zasadniczym jest doradztwo. Z jednej strony formalno-prawne, to o czym opowiadała Ewa, czyli wspomaganie zakładania organizacji, ale też ich rozwoju, czy w niektórych przypadkach zamykania. Mamy też doradztwo księgowe. Prowadzimy szkolenia, wspieramy w networkingu i wymianie doświadczeń osoby z różnych organizacji, ale też wspieramy organizacje Wspieramy też grupy nieformalne, które potrzebują jakby osobowości prawnej w tym, żeby móc wystartować w, w takim czy innym konkursie.
Marcin był obecny nie tylko na tworzeniu szlaku staromiejskiego, czy jak powstawały legendy o naszym mieście, czy też stworzenie żywej biblioteki. Ewa również wie o tym wszystkim. Po ocenianiu tych projektów już potem nie pamięta, co było w pierwszym, a co w trzydziestym. I Sylwia, do której przychodzą osoby, które mówią, chciałbym zmienić nasze miasto na lepsze. Dziękuję wam za waszą pracę i życzę powodzenia.
Dzięki serdeczne.
Bardzo dziękujemy.
Słyszycie radosne głosy, śmiechy. Tak wygląda klimat audycji Porozmawiajmy o Starogardzie. Jeżeli chcecie, aby was tutaj zaproszono, to zgłoście się do autorki naszych programów, do pani Magdy Daleckiej, Urząd Miasta w Starogardzie Gdańskim. Uprzejmie dziękuję. Dziś byli ze mną Ewa Czeplina z Chaty Kociewia,
Do usłyszenia.
Sylwia Ossowska z Urzędu Miasta,
Serdecznie dziękuję i chciałabym zachęcić wszystkich mieszkańców do udziału w tegorocznym budżecie obywatelskim,
którego nabór trwa do...
którego nabór trwa do dwunastego sierpnia.
oraz Marcin Karwowski ze Stowarzyszenia Pozytywni.
Zapraszamy do Centrum Organizacji Pozarządowych. Do zobaczenia.
Grzegorz Kochański, do usłyszenia za tydzień.